Jeśli chodzi o olej do MRF-a 140 SM, po naszych modyfikacjach zalecamy 10W50. My bardzo mocno promujemy tą lepkość, tą klasyfikację olejową. Jest to olej Silicoline Fuchs Germany technologii, czyli niemiecka jakość. No i ten olej świetnie się sprawdza naprawdę w wyczynowych motocyklach. U nas naprawdę ten olej wygląda świetnie, nie ma jakichś mega opiłków, modyfikacja, a przypomnę, dodaliśmy tutaj ponad 3 konie mechaniczne razem ze skrzynią biegów, powoduje, że ten silnik naprawdę jedzie. Więc co, przechodzimy do wymiany oleju, standardowo wcześniej spuszczamy, wykręcamy tutaj wlew, wlewamy 0,7, 0,8, zobaczymy na magnecie, potem odpalimy, sprawdzimy ponownie, ewentualnie dolejemy między maksimum a minimum, a olej stary zlewamy do zlewki.